Paradise, looking for paradise. Can't find it here, can't find it there, can't find it anywhere. Try again, too tired to try again. How will I know? What will I see? When will it come to me?
Yo, Posty Marvisiaki, siemanko widzowie, co tam u was słychać? Przejazd w Ostródzie oczywiście zamknięty, więc mam chwilkę czasu na przywitanie się z wami. Witam was bardzo serdecznie. No, kilka pomysłów na odcinki było, ale niestety nie udało się tego spełnić. Największy plan, jaki chciałem wykonać w tym roku, to oczywiście, no bo tak naprawdę zacząłem jeździć w połowie czerwca i tam udało się 30 zrobić, 50 zrobić kilometrów, potem 70. I mówię, kurczę, fajnie było, żebym zrobił w tym roku 200. No i taką fajną trochę traskę wymyśliłem. Nie chcę jakby 200 ulicą zrobić, to jakby dałbym radę i wiem o tym. Ale fajną taką traskę sobie tam rozkminiłem szlakiem kanału Elbląskiego i powrót tam doliną rzeki Pasłęki czy jakoś tak. No fajne 200. Chciałem to zrobić teraz w tą środę? Tak, teraz 2 dni temu. Jest teraz piątek, ale wszystkie moje plany tam się pozmieniały. No i co, ostatnie promienie się łapie, dzisiaj setka. Dzisiaj setka, niestety właśnie na te 200 no nie mam czasu, więc udało się te 4-5 godzin się ogarnąć na tą setkę, więc będzie bardzo fajnie. Tam gdzie chcę, to co wam chcę pokazać, to tam już byłem ogólnie, tylko powrót będzie zamiast pętlę w lewą stronę, zrobimy prawą stronę mapy, tak naprawdę, tak jak patrzę teraz sobie w głowie na mapę, to będzie po prostu powrót trochę drugą stroną, ale chcę wam pokazać nasyp, stary nasyp w Dąbrównie. Jest przepiękny, jest normalnie jak nie u nas. Nasypem sobie się leci, jest przepiękne są terenki, jest piękny most, jest piękne jezioro, nie wiem, zbiornik jakiś, w każdym razie zbiornik, bo tam chyba w 90. latach czy w 80. jakieś tam były zbiorniki ryb czy coś tam. Nie wiem, czy to jest zbiornik jakiś taki zrobiony przez człowieka, czy to jest naturalne jezioro, nie wiem. Dowiem się chyba, albo sami się dowiedzcie. Więc chciałem wam pokazać ten nasyp. Pociąg już jedzie, więc zaraz ciśniemy. No i zobaczycie, do tego nasypu z 50 km nam zostało, no więc dopiero startujemy. Mam nadzieję, że będzie git.
Fajny zjaździk. No i to tyle w sumie, wiecie. Dzisiaj nie będzie zbyt wiele przepięknych szutrów, nie będzie zbyt wiele przepięknych dróg. Będzie ten jeden punkt taki tak naprawdę kulminacyjny, gdzie no chciałem wam pokazać. Super jest, ale z tej okazji, że w tą środę nie poszedłem na te 200, to jest niesamowity ciąg zdarzeń. Siedziałem z synkiem sobie do 18 i stwierdziłem, że o 19 idę sobie na Zwifta, nie? Pośmigać. Jakiś fajny, delikatny trening zrobię, mówię, zobaczymy, co reszta tygodnia przyniesie. No i koleżka tam na takiej grupie wysłał link do treningu grupowego na Zwifcie, nie? O 19. Mówię, kurde, nigdy takim żeś nie brałem udziału. A też o 19 chcę iść na trening. Luz, nie? Wbijam tam do nich. Okazuje się, że koleżka mnie wystawił, nie było go. A to, co mi wysłał, to jakieś tam czerwone środy, nie? Nie wiedziałem, co to jest. No bo kurczę, skąd? No i przystąpiłem do tego treningu, 1,5 godziny. Taki kurde zajazd, panowie, panie. No, ledwo zszedłem z roweru, nie? Ale mówię, dobra, dociągnę to, nie? Dociągnę, zobaczcie, tam traktorki z tyłu. Dociągnę to chociaż trzecia seria tych interwałów po 300 watów. Mówię, nie, już mi się płakać chce, nie? 40 sekund. Ostatnie to mówię, nie, no już wstałem. Pociągnąłem to na wstaniu. Mówię, nie, nie wstanę do końca. No ale wstałem, chwilkę wstałem, nie powiem, że nie. No ciężki to był trening. Wczoraj delikatny rozjazd sobie zrobiłem. Kurde, z tej strony zasłaniam, nie? Delikatny rozjazd. Active recovery. You know what I'm saying, guys? Półtora godziny sobie pojeździłem. Nie, nawet nie. Godzinę 20. Na delikatnym tempie. No i dzisiaj ta seta. Mówię, jak nie dzisiaj, to kiedy? No bo wiecie, pogoda ma być lipa już, nie? Więc ogólnie delikatnie zajechany. Trasę sobie mało gravelową wziąłem. Już po prostu, żeby pojeździć fajnie. Słonka nałapać sobie. Chociaż te wioskowe drogi tutaj wokół nas to tak naprawdę na gravela albo na MTB się nadają. No zobaczcie. Mówiłem wam, że gravelowa droga jednak. No asfalt to może kiedyś był. Ciężko się po tym jeździ, powiem wam szczerze, że zdecydowanie wolałbym jakiś szuter.
W rękawkach, trochę chłodniawka. Ale już niedługo. Ale ogólnie piękna miejsca jest. No co mogę wam powiedzieć? Jeździcie na rowerku. No, ja to nawet nie wiedziałem, że tak fajne miejsca mamy w okolicy, naprawdę. Pół godziny, 40 minut czasami rowerkiem gdzieś tam w jedną stronę, nie? I rodzą się takie miejsca, o których nie miałem pojęcia. No i ogólnie chyba solo spoko się jeździ. Wiadomo, fajnie się jeździ z ekipą. Bardzo fajnie, ale solo ma też swój klimat bardzo taki fajny. Zielone okienice, cegła.
Another morning, the birds are singing their tunes in open window. My heart is swinging right through to every party.
Dobry.
In every room there's only you.
Ej, ładnie. Niech ktoś mi tylko powie, że to nie jest piękne miejsce. Ho, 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 ho. No przepiękne miejsce. Przepiękne miejsce, aż chciałoby się wam coś tutaj powiedzieć, ale co? Milczenie będzie złotem. Godzinka minęła, batonik. Chociaż powinienem już szybciej coś zjeść, ale z takim tempem co ja jadę, to nawet ani kalorii nie palę. Ale batona można zjeść. Nie zaszkodzi.
Let's go. All right.
A jedziemy.
Hey, hey. I'm hanging on your every move. You make a spark with what you do.
No chleba.
Make it look easy. The way you walk, under your spell.
Ej, to jest masakra. Ja wam mówiłem, że ja jechałem tą drogę, ale ja i tak naprawdę nie jechałem. Bo wcześniej w tamtym przypadku wziąłem gotową jakby tą drogę, ktoś tam z Ostródy kiedyś tam gdzieś na jakiejś stronie dziwnej wrzucił trasę, nie? No i wziąłem tą traskę, mówię, chyba fajna, pojechałem. Ale teraz w komocie wpisałem sobie po prostu start, te Dąbrówno i tam jak chcę wracać, bo trochę inaczej chciałem wracać, nie? No No i tamta droga to była nuda, same wioski, nie? A tu? No przepięknie jest, zobaczcie, no kurczę, no. Same kozak rzeczy mijamy. Patrzcie nawet to. No kozak. Człowieku. Ale mnie to zaplanował chłopaczyna elegancko. Przepiękny jest, dziękuję jego moc. 32 kilometr right now, więc no co, no jeszcze trochę i będziemy chyba Dąbrówno, nie? Dąbrówno narodziło się szybciej niż myślałem. Raz, dwa, wyjechałem gdzieś tutaj z tego. Nie wiem, 308 km już Dąbrówno. No i musiałem szybko do no w sumie nie jestem jakiś głodny, ale teraz będzie ten wał, będzie co wam chcę pokazać, on będzie trochę trwało ogólnie ten wał, więc zjem sobie teraz bułeczkę, Red Bullika, i tak o, nie chcę mi się tych słodyczy jeść, wziąłem sobie jakąś pizzerinkę, coś tam. Chyba będzie dobre, nie? Patrzcie to. Haha. Pięknie to jest po prostu. O! No. I tu jest ten pierwszy punkt, co chciałem wam pokazać. No przepięknie to jest. O, to jest mostek. Tu jest mostek, a potem będziemy lecieć tam nasypem, daleko, daleko, daleko. To jest nasyp stary kolejowy, po prostu tu już torów nie ma. Nasyp został tutaj pięknie wyremontowany. Pomościk. No i tyle, nie? Fajnie. Woda fajna. Dzisiaj fale. O, pięknie, naprawdę. Tutaj naprawdę jesień rozpieszcza. No jeszcze wakacyjny klimat trochę, nie? A coś mi tu popękło. Ach, nic. Także plan na za rok, no co no, w tym roku dopiero zacząłem jeździć, więc za dużo nie pojeżdżę, ale mam taką chęć wziąć udział w, jak się uda czasowo, to w 5 jakichś takich wyścigach. Nie żeby się ścigać, ale żeby pojeździć w zorganizowanym tam jakimś takim konkursiku. No i dlatego też te 200 chciałem zrobić, bo ja celuję w takie bardziej dystanse, bym chciał celować powiedzmy w 250 czy coś. We wrześniu już ustaliłem i tam widziałem, że mam wolne, będzie ten Dolina Bugu i on jest 290 km. To takie chyba będzie zwieńczenie, chyba to będzie najwięcej, chociaż zastanawiam się, co zrobić z majem, bo w maju jest fajny ten wyścig w Dolina Roztocza, Roztoki, czy nie Dolina, Rajd, nie pamiętam jak się to nazywa. To jest, wiem, że to jest w majówkę, to jest znaczy po maju, tydzień po majówce to jest, jakoś w maju.
I też pewnie mógłbym się zorganizować. Tylko tam jest bardzo daleko od nas, bo to jest normalnie druga część Polski. No i tam jest dystans 120 albo 350, nie? No i te 120 to jadąc całą Polskę tam, żeby pojechać 120, to trochę na pewno czułbym niedosyć, ale 350 to byłby jakiś hardcore ogólnie, nie? Zobaczymy, co przyniesie zima, co przyniesie nam Zwift, co przyniosą nam inne treningi, jak samopoczucie będzie. No mam nadzieję, że coś tam się uda pojechać. No te 350 jest abstrakcyjne jak na razie. Dla mnie, patrzcie, jak to nas towarzyszy. Dlatego też chciałem tu przyjechać, żeby zobaczyć, sprawdzić swoje możliwości i tak dalej. Jak będzie, nie wiem. No i wiadomo, mamy w Iławie fajny tutaj lokalny tam konkursik, mamy w Olsztynie, mamy dwa, mamy jak on się nazywa, Warmia Gravel i Warmia. Teraz też ma swoją odnogę gravelową. No i te trzy jakbym pojechał i jeszcze te dwa na początku i na końcu roku, to by było super. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Dobre.
Dobry. Jak molo się podoba?
Piękne.
Ale niedokończone.
No ale ja tu jestem przejazdem już drugi raz ogólnie. No i właśnie aż wróciłem, bo mu tam mówi, tak pięknie tu jest.
A był pan w Czuplinach?
Nie. A gdzie to?
Aha, tam jest pięknie.
Ja tutaj tym nasypem teraz będę jechał tam dalej, bo ten nasyp cały w ogóle mi się podoba. Tam...
Tutaj są wszystkie tory były kolejowe.
No tak, bo to jest nasyp ten taki do Ostródy, nie chyba?
Tak, Działdowo, Ostróda.
No przepięknie tu jest, naprawdę.
Ale niech pan jedzie do Szczuplin.
Jeszcze raz pan powie?
Szczupliny, tam jest pięknie.
Czupliny, dobra, to ja sobie zapiszę, będę śmigał. Dobra, czupliny, to na następny...
Szczupliny, Szyczy.
A, szczupliny.
No.
O, okej.
Niedaleko, to jest 5 km stąd.
A może będę przejeżdżał, zaraz zobaczę tam. Dobrze, że na siłownię chodzę, siłę.
Flying above the sun, flying above the sun. Flying above the sun, flying above the sun. Oh, oh, flying above the sun, flying above the sun.
Tak to wygląda. I co?
Flying above the sun, flying above the sun.
I co? Mówiłem. No ładnie. No nie powiedzcie, że nie ładnie.
Flying above the sun.
Kurczę. No bardzo ładnie. Orły latają albo inne drapieżne ptaki. Jakieś myszołowy bardziej szare, takie brązowe. Nie wiem. Chyba myszołowy.
I'll wait till the
Zajebiście. No i znowu myślałem, że tylko robota do zrobienia, że tylko wioseczki tego mnie czekają. A tu komod dalej mnie zaskakuje, no. Wspaniały, wspaniały komod. Jedziemy. O właśnie tak. Uuu. Dobra, stop. Takie stopy to ja lubię, hopy.
Cold bones, yeah, that's my love. She hides away like a ghost.
Ale wioseczka piękna.
Ooh, does she know that we bleed the same?
No i mamy to. Przepiękna droga, nie powiem. No ale nie dam rady. Wypych. Wypych, wypych. Popatrzyłem chwilę. Tak. Może ze 100 metrów przejechałem. No, spacerek w takim tutaj tym otoczeniu też nie jest chyba najgorsza opcja, nie? W sumie to nawet najlepsza opcja. Gdzie tu spacerować, jak nie po takim terenie? O! Nie.
You walk differently than I've seen other girls walk when they say my name.
A.
You hold my hand tenderly in a way that I can't even explain.
Ogólnie dopiero 50, w sumie 59 kilometr, a ja tam 2 kilometry wcześniej zacząłem jakieś głosy słyszeć. Mówię, nie no, co jest? No ale nie wiem, dziwne, dziwne. Może mi się wydawało, a może ktoś faktycznie do mnie krzyczał. I don't know.
I know that I love you even when I seem to swim back to shore.
Następny sezon, no. Rolnik wzór.
I know you forgot some of this, so I'm here to say something more.
No słuchajcie, no. To się nie kończy, nie? To jak teraz się zaczęło, to ulicy może było 2%, jakieś przeloty pomiędzy.
See us forever.
O kurde. Prawie mnie dogonił. Taki kurde metrowy pies, albo nie wiem, więcej. Klos taki z 60 kilo. Ale twardy był jak nie wiem. <clears throat> Leciał z kilometr, nie? Ale już patrzę, taki ostry zakręt jest, mówię, nie. Jak przed tym zakrętem nie odpuści, to mam pozamiatane, nie? Ale odpuścił. Na farcie, nie? O kurde, ale dałem ostro. Aż muszę chwilkę postać, ale pierdzielony, mocny był. Taki czarny labrador, czy taki jakiś, nasz jakiś mieszaniec, wiadomo, nie? Uff, pierdzielony, ale mnie przestraszył. Pierdzielony. Tam się zajechałem przez ten sprint. Normalnie odcięło mi nogi teraz. Będę chwilę pozamulać. Ale kurde dałem, ty. Na adrenalinie zeszło. I siły nie mam. Oj, te piwko zero. Oj, by pomogło. Taki rozpędzony, ale zahamuję. Mogę pokazać. Tu jak staniemy, to będzie też gites. Tam tak. Też są schody, może by było wejść. No dobra, zrobię to dla was. I lecę samolotem, helikopterem. O kurczaczki. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Mało brakowało. No nie ma co się oszukiwać. Ciekawą mi dróżkę znalazł ten wariat, co? Naprawdę. Kilka już stron patrzyłem do tam planowania tras. Jak na razie. Odzywaj się, komocik, nagramy coś, wierzę. Oj. No i znowu mówię, dobra, już wyjeżdżam na ulicę, jestem na 15, na szosę, wyjeżdżam już, pewnie jadę do domu. Siup, siup, siup. 4 zawirasy, nie? I komocik, let's go. Takie coś. Gdzie on to znalazł? Nie wiem. O tak. To są resztki.
Piękny kościółek. No i co? Mamy to, widzowie. Udało się znaleźć sklep, więc no co? No szybko to piję i jadę dalej, 5 minut i jadę, bo szkoda czasu. Do zobaczenia chyba już na miejscu. Ja już na Hawirce załadowałem aktywność na strawkę. Co? Dziękuję wszystkim za oglądanie. Miało być nudno, miała być uliczka, ale było przekozak. Bardzo, bardzo, bardzo fajna traska. Jak ktoś tam będzie chciał, zapraszam, naprawdę polecam. Przepięknie było. Dzięki wszystkim za dotrwanie do końca i do następnego, mam nadzieję. Buźka. Pa!